Cześć! Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście w wielkiej potrzebie. Jesteście skazani na pomoc drugiej osoby, gdyż sami nie poradzicie sobie w danej sytuacji. Próbujecie na przykład złapać stopa na pustkowiu, aby dojechać do domu. Jak byście się czuli, gdyby osoba, która się dla was zatrzymała i zabrała was do auta, w połowie drogi oświadczyła wam nagle, po bardzo przyjemnej rozmowie, że za dalszą podróż musicie zapłacić, o czym w żaden sposób nie wspominała na początku. Czy czulibyście radość, czy raczej zażenowanie i rozczarowanie, że ktoś was tak potraktował? Podobnie w sytuacji, gdy wpadlibyście do jakiejś dziury i nie moglibyście się wydostać i nagle u góry pojawia się osoba, która oferuje wam pomocną dłoń. Jakie emocje byście przeżywali, gdyby w trakcie wyciągania w połowie drogi osoba po drugiej stronie nagle powiedziała, że resztę drogi musicie zapłacić? Czy byłaby ta euforia, czy raczej poczucie litości? Jak tak bardzo można upaść? Takie praktyki właśnie stosuje jedna osoba na YouTubie, która oferuje swoje usługi rozwiązywania zadań, ale tylko tych najprostszych. Za resztę trzeba oczywiście zapłacić. Lub przekazuje wam nieodpłatnie tylko połowę zadania. Do reszty nie macie dostępu. Ja szczerze w życiu nie wpadłbym na tak absurdalny pomysł, aby tak poniżyć się dla pieniędzy. I tu dochodzi jeszcze kwestia sumienia, które daje wam znać, że postępujemy nieetycznie. Dlatego też powstał ten kanał, na którym pomagam innym w rozwiązywaniu trudnych zadań z matematyki. Robię to też ze względu na to, że mam ogromny dług do spłacenia wobec innych osób, gdyż niejednokrotnie potrzebowałem sam pomocy.
Zadanie 1.44. To zadanie jest nawiązujące do poprzedniego 1.43. Wyłącz wspólny czynnik przed nawias, tak? Dobrze, no to może Wam zrobię G, F, H. F, G, H, F, G, H. No to zaczniemy od przykładu F. Tak, czyli mamy 6 pierwiastków z 3 minus 2 pierwiastki z 2, tak? No i jeszcze plus 2. Co my tutaj możemy wyłączyć wspólny czynnik? Zawsze starajcie się włączyć największy możliwy, tak? No to zwróćcie uwagę, że tutaj pierwiastek z 3, tutaj jest pierwiastek z 2, więc to nam się nie powtarza, ale wszędzie mamy liczbę. Tutaj mamy 6, 2 i 2, więc co możemy wyłączyć? No to dwójkę możemy wyłączyć. Jak włączymy sobie z tego dwójkę, to co nam zostanie? Tam zostanie 3 pierwiastków z 3. Jak sobie włączymy z tego dwójkę, to zostanie nam minus jeszcze i zostanie pierwiastek z 2. No i z ostatniego zostanie nam jedynka. No tutaj uważajcie, żebyście sobie z tego zdawali sprawę, że coś tu zostaje. No i teraz popatrzcie, to razy to, no to mamy 6 pierwiastków z 2. To razy to mamy minus 2 pierwiastki z 2, no i to razy to mamy 2. Zawsze sobie to sprawdzajcie.
Ok, no to lecimy sobie dalej. Przykład G. Mamy minus 7 plus 14pi. No to pi nam się nie powtarza. Pi, więc to nam się nie powtarza. 14pi, więc to nam się nie powtarza, więc możemy tylko włączyć liczbę. A największą liczbę, jaką musimy włączyć, to jest 7. I tutaj będzie tak, minus 1 plus 2, tak, plus 2pi. Możemy sobie to odwrócić, czyli możemy sobie napisać, że to jest tak naprawdę 7. Często sobie to odwracajcie, będziecie mieć łatwiejsze liczenie później. Że to jest 7 i tutaj jest 2pi minus 1. Jak sobie to pomnożymy, to mamy 14pi minus 7. Dokładnie to, co wcześniej było. No i ostatni przykład h. Ok. H, czyli mamy minus 2pi. Ok. Minus pi i 4 pierwiastek z 5. Więc tak, możemy sobie włączyć pi, możemy sobie wyłączyć jeszcze liczbę dwójkę, tak? No to dobrze, to sobie to włączmy. Pierwiastek już nie włączymy, czyli włączmy sobie, możemy nawet minus wyłączyć, minus. Minus 2 pi, a w nawiasie co będzie? Jak już włączamy minus, no to to będzie na plusie, czyli to będzie 1 plus 2 pierwiastki z 5. No i sobie sprawdzamy. To będzie minus 2pi, a tutaj będzie minus 4pi pierwiastek z 5. No to się zgadza.